Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 16 maja 2024, 10:51 et opublikowano, 12 sierpnia 2021, 15:17 et. Silniki wysokoprężne różnią się od konwencjonalnych silników benzynowych. Mają inne komponenty, inną technologię, a nawet wykorzystują inny olej. To właśnie z powodu tej specyfiki mają złą reputację, którą postaramy się pomóc zmniejszyć. 3 sposoby na zmniejszenie czarnego dymu w spalinach samochodów z silnikiem Diesla. Redukcja czarnego dymu w pojazdach z silnikiem wysokoprężnym jest ważna nie tylko ze względów środowiskowych, ale także dlatego, że może wskazywać na problemy z wydajnością silnika. Oto 3 sposoby na ograniczenie czarnego dymu w samochodach z silnikiem wysokoprężnym. 3 sposoby na zmniejszenie ilości czarnego dymu w spalinach samochodów z silnikiem Diesla. Czarny dym wytwarzany przez samochody z silnikiem wysokoprężnym powinien zostać zredukowany, nawet jeśli nie przeszkadza. Zmniejszenie emisji dymu może oznaczać mniej mil na galon. Jeśli więc nie zgadzasz się wydawać więcej pieniędzy na paliwo, powinieneś podjąć kroki, aby temu zapobiec. Oto 3 sposoby na ograniczenie czarnego dymu w samochodach z silnikiem wysokoprężnym. 1. Układ wtrysku paliwa Common Rail. Niektóre pojazdy z silnikiem wysokoprężnym są wyposażone w układ wtrysku paliwa Common Rail, który jest układem wysokociśnieniowym podającym paliwo bezpośrednio do zaworów elektromagnetycznych. W starszych pojazdach dysze pompy wykorzystywały układ niskociśnieniowy do pompowania paliwa, co powodowało wydzielanie przez samochód czarnego dymu. Jeśli myślisz o zakupie samochodu z silnikiem wysokoprężnym, spróbuj znaleźć taki, który ma układ wtrysku paliwa typu Common Rail. Dzięki temu systemowi pojazd będzie automatycznie wytwarzał mniej czarnego dymu. 2. Czyszczenie układu pneumatycznego. Każdy pojazd z silnikiem wysokoprężnym wymaga odpowiedniej ilości zasysanego powietrza, aby paliwo mogło się całkowicie spalić. Jeśli do silnika dostaje się niewystarczająca ilość powietrza, paliwo spali się tylko częściowo, a rezultatem będzie czarny dym z wydechu. Paliwo musi spalić się całkowicie, ponieważ wytworzy wodę i dwutlenek węgla. Prawidłowe połączenie powietrza i paliwa ma ogromne znaczenie dla uniknięcia wytwarzania czarnego dymu. Najlepiej jest sprawdzić system filtra powietrza, aby zobaczyć, czy jest zatkany lub brudny, ponieważ może to uniemożliwić przepływ powietrza. 3.
Dodatki do paliwa. Osady spalania i zanieczyszczenia będą stopniowo gromadzić się w komorach cylindrów i wtryskiwaczach paliwa, co spowoduje mieszanie się z paliwem i pogorszenie osiągów silnika oraz zmniejszenie zużycia paliwa. Będą one również powodować wydobywanie się czarnego dymu z układu wydechowego. W tym celu istnieje dodatek detergentu, który można zmieszać z olejem napędowym w celu usunięcia tych szkodliwych osadów. Dodatek ten sprawi, że czarny dym zniknie po kilku dniach. Jak usunąć czarny dym z samochodu benzynowego? Jeśli samochód benzynowy emituje czarny dym, może to być oznaką problemu z silnikiem, który wymaga uwagi. Oto kilka kroków, które można podjąć, aby zmniejszyć lub wyeliminować czarny dym. Sprawdź podstawową konserwację pojazdu. Upewnij się, że filtr powietrza jest czysty i w dobrym stanie. Zanieczyszczony filtr powietrza może powodować nieefektywną pracę silnika i wytwarzanie czarnego dymu. Sprawdź, czy świece zapłonowe są w dobrym stanie i działają prawidłowo. Zużyte lub nieprawidłowo działające świece zapłonowe mogą powodować niepełne spalanie paliwa, co może skutkować emisją czarnego dymu. Sprawdź układ paliwowy. Sprawdź ciśnienie w układzie paliwowym. Ma to na celu upewnienie się, że mieści się ono w zalecanych przez producenta zakresach. Nieprawidłowe ciśnienie paliwa może wpływać na ilość paliwa dostarczanego do silnika i powodować emisję czarnego dymu. Sprawdź, czy wtryskiwacze paliwa są czyste i działają prawidłowo. Zatkane lub niesprawne wtryskiwacze mogą powodować niezrównoważoną mieszankę paliwowo-powietrzną, co skutkuje niepełnym spalaniem i czarnym dymem. Jeśli problem nie ustąpi, konieczna może być dalsza diagnostyka przez profesjonalnego mechanika. Przyczyną emisji czarnego dymu mogą być poważniejsze problemy z silnikiem, takie jak zatkany zawór PCV, problemy z czujnikiem tlenu, źle wyregulowany układ zapłonowy lub nieprawidłowo działający układ kontroli emisji spalin. Może Cię zainteresować stacja benzynowa w pobliżu. Znajdź stację benzynową. Z mojego samochodu wydobywa się biały dym, co może być przyczyną? Dlaczego rano z wydechu wydobywa się biały dym? Benzyna, diesel, elektryka, hybryda. Ile kilometrów trzeba przejechać, by opłacić samochód? 5 powodów, dla których samochód może wydmuchiwać biały dym z tłumika. Co to jest nadbieg i kiedy należy go używać?